Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym China Poście. Dzisiaj mamy taką tematykę kocią, będą gadżety związane z kotami, dlatego mam nadzieję, że Wam się spodobają, bo są naprawdę fajne i wszystkie tak naprawdę są związane z telefonem, są gadżetami do naszego telefonu, dlatego mam nadzieję, że Wam się to spodoba, a jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapeczki w górę i lecimy z pokazywaniem gadżetów i jak tutaj się nimi obsługiwać. Na samym początku zaczniemy od podstawki na nasz telefon, która jest w super właśnie kształcie, ponieważ jest to kotek. Trochę ubolewam nad tym, że jest kolor niebieski, ale niestety nie było nic takiego, nie wiem, białego czy też różowego, więc wzięłam niebieski dla kontrastu. I powiem Wam, że jestem całkiem pozytywnie zaskoczona, ponieważ jest to dobrze wykonane. Wygląda to, a raczej jest to wykonane z takiego plastiku, jak na przykład robi się takie duże klocki do układania, więc nie jest to nic jakiegoś wybitnego, ale widać, że materiał jest dość twardy i nie ma tutaj nic prawa nam się rozwalić czy też złamać. Jak dałam to Kubie i zapytałam się go w ogóle, jak myśli, co to jest, to nie zgadł. Dopiero kiedy wzięłam telefon do ręki, to się skapnął. Więc wygląda to w taki sposób, że stawiamy naszego kotka i opieramy nasz telefon na jego ogonku. Jest to, jak widzicie, całkiem stabilne, więc nie ma tutaj prawa nic się rozwalić. Szkoda tylko, że jest słaby dostęp i nie jest to spersonalizowane do wszystkich rodzajów telefonów, że tutaj mamy lekko tak tylko wysunięty przycisk, by ten telefon odpalić. I to jest taki jedyny minus, ale ogólnie podstawek jest mega i myślę, że fanom kotów na pewno się spodoba, więc to jest moja pierwsza propozycja. Kolejną ciekawostką są wtyczki do portu mini jacka. Wkładamy je właśnie tutaj, gdzie wkładamy nasze słuchawki, jeśli ktoś się nie orientuje we wtyczkach. I po prostu wkładamy je tutaj i mamy taką oto ozdóbkę w postaci kotka. Powiem Wam, że jestem naprawdę mile zaskoczona. Co prawda nie jest to najwyższa jakość i te kotki nie wyglądają jakoś wybitnie super, ale są naprawdę dużym urozmaiceniem. I myślę taką ciekawostką właśnie, którą możemy zamieścić na naszym telefonie. Jest dużo różnych wzorów, ja akurat zdecydowałam się na kotki i za chwilę Wam wszystkie pokażę, jak one tutaj wyglądają sobie. Takiego mamy szarego kotka. Szkoda tylko, że tutaj nie styka się z bokiem telefonu, ale po prostu jest dostosowany do różnych rodzajów grubości, więc nie ma z tym po prostu problemu, że coś Wam nie będzie pasowało na telefon. Teraz mamy rudego, któremu zwisa tutaj ogonek. Tutaj mamy już zwykłego kotka, takiego ciapkowatego z łapką. Teraz mamy podwójne kotki, które mają tutaj resztę ciałka wystające na nasz telefon. I mamy dwa leżące kotki. I ten jest akurat ładnie zrobiony.
Akurat ten wydaje mi się, że najbardziej pasuje do mojego telefonu, ponieważ akurat jakby komponuje się całkiem dobrze z moim iPhone'em. Takie typu właśnie bajery, takie wtyczki do jacka są bardziej przeznaczone, a przynajmniej te kotki, myślę, do telefonów, które mają ten port tutaj do góry telefonu. Te od dołu tak nie za bardzo wyglądają, jak na przykład w przypadku tych kotków. Jak to założymy w ten sposób, to jest to kompletnie bez sensu i dlatego uważam, że są to raczej wtyczki przeznaczone do smartfonów, które mają jacka na górze. Tak czy inaczej są mega fajne i myślę, że są fajnym urozmaiceniem dla ozdabienia naszego telefonu i są całkiem urocze i myślę, że ponoszę sobie troszeczkę tego kotka, który akurat super mi się wpasowuje tutaj w mój telefon. I nie kosztuje to naprawdę dużo i za praktycznie jedną cenę dostałam od razu ich tutaj z 6, więc naprawdę mega duży wybór i fajnie się w ogóle z takim czymś pobawić. Ok, i ostatnią rzeczą, którą chciałabym Wam dzisiaj pokazać, są to słuchawki właśnie z takim oto kotkiem. Ja Wam powiem, że kiedyś dawno, dawno temu miałam podobne słuchawki, właśnie typ zwijania tych słuchawek. Powiem Wam, że kiedyś już miałam takie słuchawki, które miały podobny system, czyli one są po prostu zwijane. O Jezu, jak to ciężko chodzi. No powiem Wam, że te moje trochę lepiej chodziły. I to już koniec jest? One się więcej nie zwijają? O, dobra, teraz się rozwinęły. Trzeba było zrobić pierwsze pociągnięcie. I jak widzicie, tutaj mamy po prostu dostęp do naszych słuchawek. Jak sobie tutaj to rozciągnę, żeby mieć dostęp. I gdy tylko chcemy nasze słuchawki schować, wystarczy, że pociągniemy na zewnątrz i całość nam się ładnie zwija i nie mamy problemu z plątaniem się naszych słuchawek. Jest naprawdę mega super. Jest to też w fajnej formie właśnie kotka. Było dużo innych wzorów, tylko akurat wydawał mi się kotek najfajniejszy. To było dawno, dawno temu, kiedy to zamawiałam, dlatego już sama nie pamiętam, ale mogę Wam za chwilę powiedzieć, kiedy sprawdzę. I myślę, że to jest naprawdę fajna alternatywa dla osób, które męczą się właśnie ze zwijaniem słuchawek i do tego lubią właśnie takie śmieszne, słodkie motywy. Przetestujmy też w ogóle, jak przez nie słychać, czy jest to dobry sprzęt, czy też nie. Tutaj w pudełeczku mieliśmy jeszcze klipsa, żeby ewentualnie sobie przypiąć te słuchawki gdzieś. I tyle. Tak więc podłączmy je do naszego telefonu i sprawdźmy, jak się sprawują. Podłączamy je do telefonu. Zamieszczam je w uszach. Ok. Są całkiem wygodne i wygłuszają. I teraz po prostu włączę sobie jakąś piosenkę.
Zrobić ci?
Już mam.
Czekajcie, bo jest strasznie ten dźwięk taki przygłuszony. Nie wiem, mam takie bardzo mieszane uczucie, może puszczę sobie piosenkę, którą na pewno kiedyś słyszałam już. Straszne takie echo jest przez te słuchawki, nie wiem czemu. No powiem wam, że to nie są słuchawki z iPhone'a. Mam bardzo mieszane uczucia, ponieważ ten dźwięk nie jest jakiś mega super. Wręcz mam wrażenie, że te słuchawki jest taka... Nie ma w nich synchronizacji, że jakby jedna słuchawka puszcza coś później, coś szybciej i jest taki... powstaje takie echo jakby i no nie wiem, jakoś tak przyzwyczaiłam się do słuchania muzyki przez słuchawki właśnie z iPhone'a i to jest bez porównania <laughs> nawet. No ale jest to na pewno też tańsza alternatywa i bardziej taka dla osób, które się jarają tego typu gadżetami. Jakość jest oczywiście też ważna i dlatego myślę, że moja ocena będzie brała pod uwagę całokształt, też jakby jakość dźwięku, ale sama forma wykonania nie jest zła, jest całkiem sympatyczna, fajna. Jeśli komuś tak bardzo nie zależy na jakości słuchania, no to mógłby się o coś takiego pokusić. Okej, tak więc pokazałam już wszystkie moje gadżety. Teraz jakby ocenię je, powiem Wam, jak mi się sprawdziły, ile one kosztowały i czy ogólnie je polecam, tak więc przejdźmy do tej właśnie oceny. Okej, tak więc jeśli chodzi o nasze wtyczki do telefonu, to zdziwiłam się, ponieważ myślałam, że zapłaciłam za nie o wiele mniej i pewnie zapłaciłam za nie mniej, tylko cena się po prostu podniosła teraz. Wynika z tego, że kosztują one 8 zł z przesyłką 4, czyli 12 zł za 6 sztuk właśnie tego typu wtyczek. Trochę ta cena myślę, że jest zbyt duża i pewnie teraz, gdybym je zamawiała, poszukałabym ich właśnie na AliExpress czy też na eBayu, ponieważ tam przesyłka jest bezpłatna i myślę, że takie wtyczki kosztowałyby o wiele mniej, a na Wishu, jak wiemy, ceny są o wiele wyższe, ale jakby płacimy za to, że te paczki są jakby dobrze zapakowane, one na pewno dochodzą i też jakby mamy ładny system przeglądania tych rzeczy, dlatego nie dziwię się, że one kosztują właśnie tutaj tyle, ale jeśli bylibyście czymś takim zainteresowani, to naprawdę Was odsyłam do poszukania tego na właśnie eBayu czy też AliExpress, ogólnie w internecie, nie na Wishu, ponieważ myślę, że naprawdę tam powinno być to o wiele, wiele tańsze. Tak czy inaczej uważam, że jest to całkiem fajna zabawka, jednak jakość wykonania nie jest jakaś mega super. Głównie tyczy się to do malowania tych wszystkich buziek, które na przykład zamiast nosa jest jedna wielka plama różowa, <laughs> pewnie to widać. Albo na przykład ten kotek w ogóle nie ma mordki, więc nie jest to adekwatne właśnie do ceny, tym bardziej, że kosztowało to tyle. I oceniłabym to na takie 3,5.
Jeśli chodzi o nasz podstawek w kształcie kotka, kosztował on mnie 4 zł z przesyłką 4, czyli jest naprawdę bardzo sympatyczna cena. I też powiem Wam, jakie były jeszcze kolory do wyboru. Jest czarny, niebieski, zielony i żółty. Więc różowego niestety nie było, ale jest to jak najbardziej fajna sprawa i myślę, że jeśli ktoś lubi takie właśnie gadżety, lubi koty, to jest naprawdę fajna sprawa, dlatego Wam polecam i dam Wam informację o tym, jak takie coś wyszukać właśnie na Wishu. A moja ocena to myślę, że będzie takie 4,5. Jeśli chodzi o nasze niezbyt sprawdzone słuchawki, to powiem Wam, że cena naprawdę nie jest jakaś mega duża, bo kosztowały one 8 zł z przesyłką 4, czyli za 12 zł mamy tego typu właśnie słuchawki. I z tego co widzę, to jest dużo różnych wzorów, na przykład jest Rilakkuma, jest panda, jest kotek właśnie, są dwa rodzaje kotków. To nie jest jakaś mega super cena, żeby przekładała się ona na jakość, więc nie dziwię się, że jest to w takiej formie, jakiej jest. Jest to też chińska robota, dlatego nie spodziewajmy się cudów, ale jeśli ktoś naprawdę lubi takie gadżety i chciałby coś takiego sobie zakupić, no to okej, jak najbardziej może się to sprawdzić. Jeśli ktoś szuka właśnie słuchawek w tańszej cenie i chce na to poczekać i mieć takie właśnie bajeranckie słuchawki w kształcie kotka czy też Rilakkumy, no to jak najbardziej spoko, ale myślę, że ocenę przydzielę taką trójeczkę. Tak więc to tyle. Ten China Post nie był jakoś mega udany i troszkę się zawiodłam, ale tak czy inaczej ten kotek skradł moje serce i myślę, że przez to ten odcinek może zostać wybaczony. <laughs> Tak więc, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to koniecznie stawcie łapeczki w górę, żeby motywować mnie do kolejnych filmów. Chcę Was też zaprosić na moją grupę facebookową AS Aniołki Ady. Tam bardzo dużo się dzieje i jest dużo rozdań i fajnych rzeczy, więc naprawdę Was tam zapraszam, bo jest fajna atmosfera i jest to naprawdę fajna grupa i staram się, żeby taka była i było też sympatycznie. Wszyscy sobie chwalą. I też oczywiście zapraszam Was do subskrybowania kanału, ponieważ dalej tworzymy naszą wielką, cudowną rodzinkę. Pamiętajcie, żeby obserwować wszystkie portale społecznościowe typu Facebook, Instagram i Ask. Tam naprawdę też dzieje się dużo, dużo, dużo rzeczy. No i to w sumie tyle, tak więc widzimy się w kolejnych filmikach i pa pa.